Styczeń i luty to nadal czas podsumowań. Takie za 2022 rok odbyło się w Komendzie Powiatowej Policji w Krośnie Odrzańskim. To odprawa roczna podsumowująca pracę policjantów za ubiegły rok. Liczby mówią same za siebie. Krośnieńscy funkcjonariusze w ubiegłym roku nie próżnowali, to był rok wielu wyzwań, także tych, z którymi nie mieli jeszcze do czynienia.
To bardzo pracowity dla nas rok, ale też bardzo udany, jeśli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom powiatu krośnieńskiego. Spotykaliśmy się, jeśli mówię pracowity, dlatego że spotykaliśmy się z przedsięwzięciami, trudnościami, którymi nigdy wcześniej żeśmy się nie spotkali. Wojna na Ukrainie, kryzys migracyjny z tym związany, granica z Białorusią. W tym wszystkim policjanci krośnieńskiej komendy brali udział, czynny udział.
Wsparcie i pomoc uchodźcom z Ukrainy, którzy od lutego ubiegłego roku przebywają na terytorium kraju, skażenie Odry latem ubiegłego roku i wiele innych, w cudzysłowie, nowości, z którymi mierzyli się policjanci, nie zwalniały ich z codziennych obowiązków, które pełnili dotychczas. A mowa tutaj o zapewnieniu bezpieczeństwa mieszkańcom powiatu krośnieńskiego, aby ci czuli się bezpiecznie.
Bezpieczeństwo w ruchu drogowym przede wszystkim, aby mieszkańcy naszego powiatu czuli się bezpiecznie na drogach. Eliminowanie nietrzeźwych kierujących, liczne działania, które organizowaliśmy przez cały rok, niezmiennie, z dużym zaangażowaniem, codziennością, systematycznością. Wyeliminowaliśmy z ruchu drogowego ponad 100 nietrzeźwych kierujących.
Te liczby to sukces krośnieńskiej drogówki. Duży nacisk kładziony jest także na przestępczość narkotykową. Komenda Powiatowa Policji w Krośnie Odrzańskim jest w czołówce, jeśli chodzi o walkę z przestępczością narkotykową.
Zlikwidowaliśmy, zabezpieczyliśmy ponad 5,5 kg narkotyków, w cudzysłowie można powiedzieć, zdjęliśmy z rynku.
Równie ważna jest współpraca z innymi służbami i instytucjami.
Nie ma służby, z której my byśmy nie współpracowali. Straż Graniczna, wspólne służby na granicy jak najbardziej. Sanepid, nasz krośnieński, skażenie Odry, kontrolę wakacje, kontrolę miejsc wypoczynku dzieci, młodzieży. Także w okresie pandemii kontrolowaliśmy wspólnie z Sanepidem obiekty handlowe w celu przestrzegania obostrzeń. Także Straż Miejska, codzienne służby.
Prawie 8 tysięcy interwencji, ponad 1300 zarejestrowanych wykroczeń, niemal 600 spraw prowadzonych przeciwko bezpieczeństwu i porządkowi w komunikacji. To liczby, które muszą robić wrażenie. Warto podkreślić, że popularnością cieszy się także Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa, gdzie to mieszkańcy dokonują zgłoszeń. W 2022 roku było to ponad 1400 zgłoszeń.